W powstaniu tych dwóch piw brał udział najbardziej lubiany Polak.
Marcin Ostojewski?
Dwóch najbardziej lubianych Polaków.
Dwóch Marcinów Ostojewskich?
Marcin Ostojewski i Robert Makłowicz.
A.
Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Pierwsze piwo z Robertem Makłowiczem, pierwsze piwo browaru Fortuna z Robertem Makłowiczem pojawiło się na rynku w zeszłym roku. No i wywołało troszeczkę furorę.
Tak, i to była oto ta ArcyIPA.
Mhm.
Ale to nie jest roczne piwo. Po prostu w tym roku zrobili je ponownie. Dodali jeszcze więcej soku z mandarynek i zrobili jeszcze drugie piwo, ArcyAPę, która ma zioła do wermutu. Co ciekawe, oba te piwa mają cztery przecinek dwa procent alkoholu, ale I P A jest lżejsza, bo ma dwanaście przecinek dwa procent ekstraktu, a A P A dwanaście i pół procent. Bo to jest Session Hazy I P A.
A, okej.
A, no właśnie.
No nie, no bardzo cieszy to, że cztery dwa alkoholu, bo to jest zdecydowanie poniżej średniej krawcikowej. <laughs>
Tak, poniżej średniej krajowej i krawcikowej, tym bardziej krawcikowej. Ale czy Fortuna to kraft?
Tak, to jest kraft, ale myślę, że to jest temat na zupełnie oddzielną opowieść.
Tak, nie będziemy tutaj tego roztrząsać, bo różne są opinie. A skupmy się dzisiaj na tych dwóch piwach. Nie są to jakoś super, hiper nowości. Te piwa już są na rynku od kwietnia. Ale to są propozycje na lato, więc bez problemu je powinniście kupić w momencie, kiedy to oglądacie, jeżeli to oglądacie w miarę po premierze, a nie dziesięć lat po.
Chociaż biorąc pod uwagę sukces Arcyipy, można założyć, że za dziesięć lat jeszcze te piwa będą... Nie no, może za dziesięć nie, ale za rok, dwa. No chyba że Robert Makłowicz, bo przecież on teraz jakąś swoją własną linię produktów y, zaczyna wypuszczać, y, że może właśnie też jakieś będzie własne piwo. Chociaż nie sądzę, żeby mu się chciało i że, żeby to w ogóle miało sens, skoro to wychodzi dobrze.
Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Skoro... Dokładnie. No dobra. Czy zaczynamy od... Kiedyś zawsze było wiadomo. Najpierw A P A, później I P A. To jest Session Hazy i teraz od którego zacząć? Czy od mandarynki, czy od wermutu?
To co ma niższy ekstrakt, tak?
No to Session Hazy I P A dwanaście dwa.
A. <laughs> Trzy dziesiąte.
No jednak pięć chmieli i jeszcze więcej mandarynek z Chorwacji.
Więcej niż pięć mandarynek to?
ArcyIPA.
Pozwolę sobie nalać.
No proszę.
Jest to trochę hazy.
Wygląda jak... Tak, wygląda jak jest hazy, ale jest taka ładna hazy. Ładna biała piana.
Uuu, no mandarynkowość jest tutaj bardzo mocna.
Mhm. Tak, bardzo mocna, ale nie przesadna. To nie jest jeszcze te, to, to nie jest ten moment, w którym się zastanawiam, czy to są naprawdę mandarynki.
No tak, to jest taka, jest taka słodkość, ale od razu ja tutaj czuję taką cytrusową kwaśność.
Mhm.
Czyli to jest taki...
Nawet taką troszeczkę gorzkość, znaczy gorzkość, no.
To po prostu pachnie jak mandarynka, cała mandarynka, a nie jak aromat mandarynki, który jest bardzo mocny, ale też bardzo ordynarny i taki
Mhm. Prostacki.
prostacki, dokładnie. To jest, jeżeli cały owoc to jest,
Słowo prostacki i Makłowicz jeszcze nigdy nie pojawiły się blisko siebie, ale okej.
jeżeli, jeżeli cały owoc jest jak symfonia, to aromat to jest po prostu tuba.
<laughs>
Tylko jedna tuba, a to, to są inne instrumenty.
A, taka tuba, okej, dobra.
No. Aromat jest taki, wiesz, prosty i tam czujesz tylko jedno, jeden, no bo to jest jedna substancja aromatyczna,
Mhm.
która też występuje w owocu oczywiście, ale ona jest tylko jedna, więc a cały owoc ma ich przynajmniej kilkadziesiąt, jak nie kilkaset. No jest tu wiele rzeczy budujących całość, całe odczucie sensoryczne, aromatyczne w owocu, czego się aromatem nie da zrobić w taki sam sposób. Tyle. Jest tu też jakaś taka delikatna ziołowość może?
Mhm. Zostało blisko tego.
Nie.
Badumc.
Nie, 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 to jest chmiel.
No, nawet pięć.
Hallertau, Hallertauer Blanc, odmiany eksperymentalne od Polish Hops, czyli co Piłatowi zostało.
Mm.
Eliksir Mandaryna Bawaria. I sok z mandarynek z Dalmacji to półtora procent. Ale to tak fajnie pachnie.
Mhm.
Zupełnie nie piwnie.
Tak, ale to też nie pachnie tak zupełnie jak sok z mandarynek, tylko tak coś pomiędzy.
Coś takiego bardziej ubogacony sok z mandarynki, przyprawiony sok z mandarynek czymś, jakimiś ziółkami może troszeczkę.
Mhm. To właśnie od Polish Hops.
No sam smak już jest piwny, tak.
Piwny. <laughs>
Jest jakaś goryczka, tutaj jest pięć na dziesięć.
Nie, no dobra, pięć na dziesięć może być.
pięć na piętnaście. dziesięć, piętnaście.
Nie, myślę, że, że pięć na dziesięć to jest ym, słuszna ocena.
Powiedzmy, no, jest trochę goryczkowe, jest jakaś taka na finiszu taka delikatna taninowość, którą bym przypisywał właśnie tym mandarynkom.
Tak. Mhm.
Nie jest kwaśne.
Nie. Jest nawet troszeczkę słodkawe.
Czego się, to, czego się trochę obawiałem, no bo sok z mandarynek, y, owoce mają cytrusowe trochę kwa-, sporo kwasów, więc one mogą zaburzyć balans, natomiast tutaj tego nie ma. Jest takie Jest pewien dysonans między aromatem, który jest bardzo bogaty, natomiast w smaku te mandarynki już są troszeczkę bardziej schowane i taka piwna baza jest bardziej uwypuklona. Co nie znaczy, że tych mandarynek nie czuć.
Nie, są. Tylko to jest taki dodatek.
Ale tak wącham to, tam wrażenie, że zaraz wypiję sok z mandarynek. Taki świeżo wyciskany. Piję? Nie, to nie jest sok z mandarynek. No ale okej, no to jak tak miało być. To jest dodatkiem, który fajnie ubogaca aromat. Daje troszeczkę od siebie w smaku. Fajne, dobrze, super. ArcyAPA z kompozycją ziół do włoskiego wermutu, a konkretnie jest tutaj kwiat czarnego bzu, mirt zwyczajny, bielica pontyjska, tatarak zwyczajny, szałwia zwyczajna. Ekstrakt ziół, a chmiele Magnum Lubelski Azaka.
To może pójść albo bardzo dobrze, albo bardzo źle.
Znaczy tak, tych ziół jest zero przecinek dwa procent.
To niewiele.
Ja pamiętam, jak robiliśmy w piwotece sezona z ziołami. Już nie pamiętam procentowo ile było, ale za dużo. A wydawało się, że będzie, jest ich mało, bo szukałem jakichś przepisów, inspiracji. Znalazłem coś, zmniejszyłem ilość ziół, jakie dodaliśmy, a i tak było za dużo. Więc z ziołami ostrożnie, panowie piwowarzy. Bo łatwo można przedobrzyć.
Jest zdecydowanie bardziej klarowne.
Tak, nie tak klarowny jak lager, ale taka klasyczna A P A, tak, jak najbardziej, tak?
Mhm. Mhm. Ma ładnie intensywny żółty kolor. No i tych ziół jest tutaj sporo.
No, szałwia, szałwię zdecydowanie rozpoznaję. W tym, w sumie na, chyba nie, nie wąchałem mirtu zwyczajnego, ani bielicy pontyjskiej, ani tataraku.
Mirt na pewno.
A kadzidło?
<laughs> To, to mirra.
A, mirra, sorry.
<laughs> Ale tak, kadzidło też wąchałam. Natomiast no tutaj są dosyć wyraźne rzeczywiście te zioła i już mam wrażenie tak po samym powąchaniu, że to piwo nie każdemu się będzie podobało.
Tak. To jest... W aromacie może być zbyt ziołowe dla większości.
Może się kojarzyć trochę z jakimś syropem na kaszel, czy, czy z apteką ogólnie rzecz biorąc.
Jak, albo z jagerkiem.
A faktycznie z jagerkiem.
No właśnie.
<laughs> Ja, wiesz, ja aż tak często nie mam styczności z jagerem, ale faktycznie to jest ten aromat, no i no nie każdy to lubi.
Ja też nie. Mhm.
Mnie się podoba. W smaku te zioła są bardziej y, obecne niż mandarynki w mandarynkach, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że y, jest to fajnie pijalne piwo, bardziej wytrawne niż y, to, które piliśmy przed chwilą, czy może robiące wrażenie wytrawności właśnie przez te zioła.
No tak, bo jeżeli goryczka jest na tym samym poziomie, ekstrakt praktycznie taki sam, alkohol ten sam, no to cukrów resztkowych mamy bardzo zbliżoną ilość, więc dodatki sprawiają wrażenie, że coś jest bardziej lub mniej wytrawne.
Mhm.
No i tutaj tak, zdecydowanie odczucie wytrawności jest większe. Mam wrażenie, że te zioła w smaku bardzo pasują do piwa.
Mhm.
One nie są takie, nie pozostawiają takiego posmaku mocno ziołowego, tak jak niektóre piwa dniowe, gdzie się czuje po prostu przyprawę i przyprawę i nic poza tym.
No tak, no to przyprawy są, a nie zioła. Tam przecież jest głównie co? Cynamon.
Mhm. Goździki.
Goździki.
No, z ziołami też łatwo jest przedobrzyć i zrobić tak, że one będą zalegały, że one będą dominowały posmak. Tutaj tego nie ma. One są głównie obecne w aromacie i o ile w mandarynce tam chciał trochę więcej tego smaku mandarynki, to tutaj myślę, że jest akurat.
Mhm.
Ta mieszanka ziół to jest inspirowana wermutem. I ja wermutu chyba nigdy w życiu nie piłem. Ty miałeś okazję?
Tak. Tak, miałam okazję.
I co?
E, znaczy, e, przyznaję bez bicia, że ten wermut, który piłam, nie był najlepszy prawdopodobnie.
Pachnie podobnie?
E, był to taki dosyć masowo produkowany, więc być może dlatego tych ziół aż tyle tam nie było.
Okej.
Nie wiem, nie wiem. Musiałabym wypić dobry wermut, no ale to wymaga poświęcenia. W sensie, że trzeba wypić coś innego niż piwo.
Straszne.
<laughs> No.
W sumie nie ma zaskoczenia. Dwóch najbardziej lubianych Polaków zrobiło dobre piwo. Nawet do, dwa dobre piwa. Oczywiście nie są to piwa, które wow, zmienią wam w ogóle życie i, i są absolutnie powalające bukietem i, i wszystkim. No ale od tego są imperialne stouty, są double hazy I P i inne takie rzeczy.
Poza tym nie zapominajmy, że to są piwa szeroko dostępne i to jest duży plus i stosunkowo tanie.
Właśnie. Dokładnie. To chciałem powiedzieć, że w, w tej kategorii cenowej, w której te piwa są i biorąc pod uwagę dostępność, że one są w żabkach, w marketach też.
Takich jak ja.
No jak je wypijesz, to będą w tobie.
No właśnie.
To ta relacja ceny do jakości i dostępności, no to jest, no ciężko to przebić tak naprawdę. Zresztą wiele piw z browaru Fortuna i Grodzisk dostępnością, ceną i jakością, naprawdę tymi, jak to połączyć wszystko, no to, to bardzo ciężko jest z tym konkurować, komukolwiek.
Mhm.
Kormoran, Kormoran oczywiście jak najbardziej ma te parametry porównywalne, ale dostępność ma jednak słabszą. No bo Kormoran jest trochę sporo mniejszym browarem, więc nie ma aż tak dobrej dostępności.
Jest mniejszy. Mhm.
Jeszcze tylko gdyby te piwa były w puszkach. Ja po prostu nie znoszę, od kiedy zaczęła się rewolucja puszkowa w Polsce, nie lubię kupować piw w butelkach, bo są większe, zajmują więcej miejsca, są cięższe,
Trzeba je wyrzucać, później są ciężkie, jak się wyrzuca.
a puszkę się po prostu zgniata, wyrzuca. No jest o wiele mniej upierdliwa. Plus jeszcze kwestia recyklingu.
Oczywiście sytuacja jest zupełnie inna, kiedy to są zwrotne butelki.
A te są zwrotne.
I to jest duży plus, ale i tak puszka byłaby <laughs> fajniejsza.
No tak, teraz y, kaucja to jest nawet złotówka.
Uuu, można się dorobić.
No to już jest po, poważny pieniądz jest na tym.
No. Mamy takiego kolegę, który odnosi dużo butelek do Carrefoura i...
Unosi tyle, ile jest w stanie unieść, a nie jest w stanie wiele unieść, więc niewiele odnosi. Jakby do Carrefoura tramwaj dojeżdżał,
<laughs>
byłoby łatwiej.
Ale on tramwajem dojeżdża.
No ale nie do samego sklepu.
Nie, no nie do samego sklepu, tak. Pozdrawiamy Datka.
Oczywiście. Oczywiście wiemy, jaka jest sytuacja, że browar Fortuna po prostu nie ma porządnego rozlewu puszkowego, a nie będą przecież inwestować w byle co i ryzykować kiepską jakość. Więc na razie jesteśmy skazani na fortuny w butelkach. Och nie, oh, oh no.
Ojej.
Ale wiem, że gdyby te piwa były w puszkach, to jest o wiele większa szansa, żebym je częściej chętnie kupował. Po prostu nie chcę mi się nosić butelek, no hejku, no.
To jest zrozumiałe. Mieszkamy na trzecim piętrze bez windy.
No. Jeszcze tutaj taka trochę w arcyipie taka może delikatnie albedowa goryczka.
Mhm. No to jest właśnie ta goryczka, o której mówiłam yy, na samym początku. Że ja to już w aromacie wyczuwam.
Mhm. Natomiast no jestem, mi nie przeszkadza ziołowość, natomiast wiem, że dla wielu osób może to być dyskwalifikujące.
Bo to jest specyficzna mieszanka po prostu.
Tak, to specyficzna mieszanka, która się, o ile mandarynki jakoś tak bardziej się kojarzą teraz z piwami, to jednak zioła i piwo to jest wciąż taki ciężki temat.
Chociaż jest na przykład y, stara szkoła, która robi piwa z ziołami.
No ale jaka skala?
No właśnie, bardzo, bardzo niszowe. Y, pamiętam, że początkowo Hopium robiło sporo piw właśnie takich z dodatkiem ziół. No piwoteka oczywiście.
No tak, ale to jest wciąż bardzo niszowe. Tak. Wszystkie te piwa z ziołami razem wzięte mniej, robi, zrobiły mniejszy wolumen niż jedna, jeden wypust tegoż.
Mhm. To jest oczywiście szacunek, w razie gdyby ktoś usiadł i chciał liczyć. Może by się okazało, że jednak było ich trochę więcej.
No tak. Myślę, że wątpię. Bardzo fajne, smaczne, przyjemne piwa, mające stosunkowo niewiele alkoholu, co jest naprawdę dużą zaletą, więc, więc zdecydowanie to dla każdego. To tylko dla ludzi, którzy nie mają jakiegoś problemu z ziołami, bo wiem, że może to być trochę odrzucające. Ale jeżeli się przekonacie,
Łagodnie mówiąc, odrzucające.
no taka prawda. Jeżeli się przekonacie, to warto.
A my widzimy się.
Za czas jakiś.